Bo ludzie do mnie Co
Marcin, ja bym chciał ogólnie, żebyśmy przeszli do bardziej konkretnych rzeczy.
A to nie były konkretne rzeczy?
Agencyjne są fajne, ale wydaje mi się, że mamy trochę innych tematów do poruszenia jeszcze, nie?
Dobrze.
<clears throat> Ja bym chciał najpierw, wiesz, ogarnąć te takie hot trendingowe, nie?
Dobrze.
Mianowicie Nitrozyniaka.
A co z Nitrozyniakiem?
No, Marcin generalnie...
A no tak, bo ty jesteś zakochany w Lexi i tam naobrażał ci dziewuchę.
chyba nie dałeś statementu, Marcin na temat tego, że Nitro nazwał Lexi jebaną wywłoką, nie? I ja bym jestem ciekawy, stary, jak się w ogóle zapatrujesz na...
Ale poważnie tak było?
No,
Na
Ja nie wiem, jak można tak mówić do kobiety.
nie rzucałbym tutaj tego.
Na pewno słowo na K, ale wywłoką, tak?
Wywłoką.
Wczoraj?
No, Marcin, ja myślę, że Marcin tutaj jest najbardziej insiderski w tym temacie i on, jego zdanie tutaj jest na wagę złota.
Znaczy jestem na tyle insiderski, że nawet jeszcze nie zdążyłem zobaczyć filmu Sylwestra, ale <clears throat>
Ale powiedz, czy się w ogóle wkurwiłeś?
Jeśli chodzi o wywłokę, to mam z nią obecnie bardzo dobry kontakt. A jeśli chodzi o koksa w necie, pizdę w świecie, to też zawsze miałem z nim dobry kontakt. I tutaj rozumiem, jakby jestem zły. <clears throat> Kurde, to jest... Mam wrażenie, że zaraz zostanę pociągnięty do odpowiedzialności.
Nie.
Nie, generalnie bardzo niefajnie, że Sergiusz tak nazwał Lexi i... A możesz, jak zadajesz mi pytanie, to możesz chociaż na mnie patrzeć, zamiast tam się gapić ten tablet?
No jasne, mogę.
Ja będę na ciebie patrzył.
I oczywiście <laughs> inaczej bym na to patrzył w momencie, w którym nazwałby tak jakąś osobę trzecią, która jest mi obca, a inaczej na to patrzę w momencie, w którym nazywa tak kogoś mi bliskiego. I mam świadomość, że to jest taki sposób bycia Sergiusza. Nie uważam, żeby ten sposób bycia był słuszny i uważam, że często bardzo niefajnie się wypowiada i też na mój temat. Natomiast jakby ja do tego zawsze podchodziłem z dystansem, jakoś tam narzucałem jakąś tam cenzurę na to wszystko i umiałem się zdystansować do tych jego słów. Natomiast no, w tej sytuacji nie fajnie. Nie wiem do czego dążyłem, ale...
Wypłaciłbyś mu liścia?
Ciemnej olejce?
<laughs> Na pewno najpierw bym z nim porozmawiał.
To i tak lepiej niż Friz. <laughs> Friz wolał od razu liścia.
Tak.
Mam tu cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić posztunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało.